Cześć, witajcie w moim kolejnym filmiku z serii Minecraft Mody. Yy, w dzisiejszym filmiku chciałem wam pokazać modyfikację Shelf Mod. Modyfikacja dodaje do naszej gry półki. Wiem, że to nie jest zbyt ciekawy mod, no ale zawsze ładniej możemy sobie udekorować mieszkanie. Półki wyglądają w ten sposób. Półki możemy robić z drewna, z czerwonej cegły, z obsydianu i ze stone'a, przetopionego kamienia. Teraz pokażę wam, jak je wykonać. Otwieram nasz crafting table i żeby zrobić schodki drewniane, ustawiamy w takiej kolejności nasze. Z trzech desek możemy zrobić jeden wood shelf, jedną półkę. Ze stone'a tak samo układamy. Wychodzi nam stone shelf. Z brick, z czerwonej cegły tak samo ułożymy, również wychodzi nam brick shelf. No i z obsydianu tak samo wychodzi nam obsidian shelf. Yy, teraz, co te półki dodają? No wyglądają niezbyt ciekawie, no ale jeżeli ustawimy kilka takich na przykład w domu sobie, na przykład o, obok siebie kilka, no i na przykład na nich ustawimy, nie mamy co ustawić, no to my na przykład roli tego, specjalnie przygotowałem tutaj różne przedmioty, które mogłyby się tam znaleźć. No i teraz tak. Co taka półka daje? Klikając na nią prawym przyciskiem myszy, otwiera nam się takie okienko z, nasz, naszym invent, z naszym E Q i jest w dodatku shelf, napis na górze. Yy, do takiej skrzyni możemy powkładać sobie rzeczy. Na przykład jeżeli położymy z tej strony bre-, yy, chleb, to jak widzimy, to po tej stronie na półce jest ten chleb. No i on tak wygląda. Że, yy, każdy odpowiada, yy, na półce możemy maksymalnie zmieścić dziewięć przedmiotów. I to, to wygląda tak samo jak na craftingu. Na przykład to jest nasze okno craftingowe, jeżeli sobie dobrze to w myślach z-, zaopatrzymy, czyli tak, tu są trzy poziomy, tu są trzy poziomy i tu są trzy poziomy. No i na przykład jeżeli teraz ustawię golden, y, y, naszą, y, naszą zbroję na górze, no to widzimy, że jest na górze. Jeżeli ustawię teraz spodnie na dole tu, to będą na dole. No i na przykład but, ale butów nie mam, na przykład zrobimy tak. O, widzimy? I tak to układa. Na przykład po bokach możemy porobić miecze, czy coś w tym stylu. Z obsydianu również działa tak samo. Możemy poukładać nasiona, na ukos, no jak chcemy. No i to tak wygląda. To można niszczyć.
Bardzo szybko się to niszczy, ale jak już yy, radzę wam, jak już zniszczycie raz, to mm, radzę wam yy, wszystko wyjąć z takiej szafki, bo ponieważ może to ulec zniszczeniu. Na przykład układamy sobie coś takiego, naszego bricka, no i tak książki, i na przykład jeszcze stek. No i to tak wygląda. I tutaj ustawiamy na przykład sobie swimbala i nasz, nasz ten. I tak możemy sobie robić różne kombinacje. Akurat nam się tu rozpadało niemiło, więc yy, nie będę już dłużej przeciągał. To tyle, co dodaje ta modyfikacja. Jak ją zainstalować oraz jak, yy, jak ją, jak ją, yy, gdzie on, jak, gdzie, gdzie ją pobrać, tak zamieszczę w opisie do filmiku. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, zostawiajcie komentarze. No i cześć, pozdrawiam was.